Pędzą wnuki ulicami z ogromnymi laurkami. Te laurki pełne kwiatków są dla wszystkich babć i dziadków. A dziadkowie wraz z babciami już czekają przed domami. Przez lornetki patrzą w dal, wystrojeni jak na bal.
Kto mnie może kochać więcej? Zmarznę, grzejesz moje ręce, zszywasz spodnie, budzisz rano, miód smarujesz mi na chlebie, ty mnie kochasz, a ja, babciu, bardzo, bardzo kocham ciebie.
Ty, dziadziusiu, dobrze wiesz, czego wnuk ci życzy. Zdrowia, skarbów, jakich chcesz, szczęścia i słodyczy. Niechaj dziadzio mój jedyny żyje długo i przyjemnie i niech mu w szczęściu mkną godziny i niech ma pociechę ze mnie.
Babciu najmilsza i najdroższa, twoja miłość jest najsłodsza, szczera i bezwarunkowa, prawdziwa, bezproblemowa, dlatego chcę podziękować i moje życzenia ofiarować. Z serca prosto płynące, prawdziwe i gorące, zdrowia, szczęścia i radości, nadziei i wielkiej miłości.
Babciu moja ukochana, nigdy nie bądź zatroskana i nieważne jaka pora, babciu, nigdy nie bądź chora. Życzę samej pomyślności, oto wyraz mej miłości.
Żyj na babciu ze lat 200, boś najlepsza w całym mieście. Gdy za bardzo rozrabiamy, pod swe skrzydła uciekamy. Ty nas zawsze wytłumaczysz, wszystkie błędy nam wybaczysz. Bądź więc zdrowa i uśmiechnięta, tego życzą ci wnuczęta.
Babciu, dziadku, chodźcie z nami. Damy wam łąkę z kwiatami do wąchania, patrzenia, a do łąki dodamy życzenia. Nawet gdy się zachmurzy na niebie, nawet gdy się kłopotów nazbiera, my uśmiechamy się do siebie zawsze, jak dziś, jak teraz.
Kochana babciu, zacznę zwyczajnie, że z tobą jest fajnie i w deszczu, i w słotem, w smutku, w radości wspierasz i uczysz życia w miłości. Dzisiaj za wszystko chcę ci dziękować i skromny bukiecik kwiatów darować.
Babcia z dziadkiem dziś świętują, wszystkie wnuki więc pracują. Zetrą kurze w każdym kątku, przypilnują dziś porządku. W kuchni błyszczą już talerze, wnusia babci bluzkę pierze. Wnusio już podaje kapcie, bardzo kocha swoją babcię. Wszystkie smutki, wszystkie smutki precz, święto dziadków ważna rzecz.
Dzisiaj
I dwa, każdy fajną babcię ma. 3 i 4, 3 i 4, babcia dobre ma maniery. 5 i 6, 5 i 6, babcia zawsze da coś zjeść. 7, 8, 7, 8, łaski, pianki noże. 9, 10, 9, 10, babcia radość nam przyniesie. I liczymy od początku, ustawieni w jednym rządku. 9, 10, 9, 10, babcia radość nam przyniesie. I liczymy od początku, ustawieni w jednym rządku. Raz i dwa i raz i dwa, każdy super dziadka ma. 3 i 4, 3 i 4, chodzę z dziadkiem na spacer. 5 i 6, 5 i 6, dziadek lubi dobrze zjeść. 7, 8, 7, 8, uśmiech mu przynoszę. 9, 10, 9, 10, dziadek radość nam przyniesie. I liczymy od początku, ustawieni w jednym rządku. 9, 10, 9, 10, dziadek radość nam przyniesie. I liczymy od początku, ustawieni w jednym rządku.
Kochamy Was, dziadkowie i babcie. Kochamy Was.
Kochamy Was!
Pomachać.